Witam was serdecznie, z tej strony Bolek w kolejnym filmie na tym kanale Iveco. Tym razem znowu w robocie. Już dawno nie było vloga z roboty na tym kanale. A jest to męczące czasami. Już dawno vloga z roboty nie było, a wam się te vlogi dosyć podobały, dlatego postanowiłem, że nagram dzisiaj takiego vloga z roboty. Zobaczę, co będzie. Pewnie wam coś pokażę, bo mam zarąbistą trasę. Jadę przez Berlin i przez Brandenburg, przez małe miasteczka, wioski, więc wam trochę tam pokażę, jeżeli będzie coś ciekawego. No, odpala. Jakieś błędy wyskakiwują. Nie, wszystko elegancko. Tutaj raperzy, youtuberzy, najczęściej tutaj Samra był, robią właśnie swoje fury. Oni ogólnie się zajmują foliowaniem fur. Nie wiem, jak się to nazywa. I teraz wjeżdżamy znowu do Berlina. Pierwszy klient, pierwsze pięć euro. Nice. Wiecie, Berlin zimą jest naprawdę bardzo brzydki i zawsze chcę się stąd wydostać, bo często jadę też właśnie komunikacją miejską i tam często są bezdomni. Ja nie mam nic przeciwko bezdomnych, ale oni tam szczają, srają, żygają, obcierają buty obsrane gównem. Naprawdę nieraz to widziałem na siedzeniach gówno. No i <laughs> planowałem zawsze się przeprowadzić, ale jak zawsze jestem tutaj wiosną, gdzieś jadę samochodem w kółko lub chodzę po prostu i czuję tą wiosnę, no to mi się jednak tutaj podoba. Kolejny klient mi nie dał napiwka i był trochę taki dziwny. Pierdolił o jakichś tam meczach, to był chyba jakiś Jugol. Gadał mi coś tam, sto razy mnie pytał, czy ja mu wpisałem to, że oddał mi butelki do zwrotu. Dziwnie, ale dobra. Nie było to aż tak trudne, aczkolwiek się cały spociłem. <laughs> Dzisiaj ojciec mi przygotował kompot z rabałbełem. Jest naprawdę pyszny, idealnie pasuje. Kolejny klient dał mi napiwek, było to bodajże dwa euro. Przed chwilą taka babka mnie pytała, myślałem, że to była klientka, czy ja pracuję w sobotę. Ja mówiłem, że tak, ale chyba chodziło o to, czy ja rozwożę w sobotę u nich i pytała, czy tylko dwa razy w tygodniu. Ja powiedziałem, że moja firma codziennie tak naprawdę rozwozi towar. I ona powiedziała, okej, ja chciałem się tylko zapytać. I byłem wtedy w szoku, bo myślałem, że to była klientka. Byłem przed chwilą u klienta. On myślał, że ja na niego długo czekałem i się tak trochę spieszył. <laughs> Ale kit, to w sumie też jest spoko, bo wtedy nie wciska mi tutaj jeszcze jakiś butelek, które muszę wtedy sortować i liczyć i wpisywać, co jest wkurzające. Miałem takiego samego Golfa, tylko jeden cztery i srebrny.
Ale ten niebieski jest naprawdę piękny. Podoba mi się ten kolor. Znałem kogoś, który miał identycznego Golfa, nawet ten sam silnik, ale go tak rozpierdolił i stracił prawo jazdy, bo pod wpływem czymś się jeździł. Czy ja zarobiłem? Oczywiście, że dostałem teraz trzy pięćdziesiąt. I jak ja teraz pojadę? Można tylko w prawo, tam jest znak w lewo. Ja w prawo skręcę lepiej. Nie chcę ryzykować, bo przed chwilą ten autem tam wjeżdżał. A może jednak mogłem tam jechać. Dobra, mniejsza z tym, jadę tutaj i będzie, będę miał święty spokój. Jedziemy teraz do Kleinmachnow! Zauważyłem, że jest tutaj las, więc skorzystałem z tego, bo zaraz nie będę mógł. <laughs> Pamiętajcie, trzeba korzystać z każdej okazji. Dostałem kolejne pięć euro. Dzisiaj mam normalnie farta. I patrz, jak ładnie tutaj to wygląda. Kolejny klient dał mi oczywiście również napiwek. Ja nie będę wam ciągle o tym gadał, bo to trochę chyba nudzi. Pod koniec podsumuję, ile razem dostałem. A my przejeżdżamy tutaj przez Dypel. To jest jeden z moich ulubionych dzielnic w Berlinie. Jesteśmy teraz bodajże na Zehlendorfie i tutaj masz dużo takich osiedli, gdzie jest sporo takich drzew, lip, brzozy i tak dalej. Fajnie to wygląda, ma to taki fajny klimat. Dodatkowo te domy są też w takich ciemnych kolorach. Wiecie, o co mi chodzi? Nawet zimą tutaj pięknie wygląda. Ale jeżeli chodzi o wynajem, no to <laughs> nikt z was nie będzie miał tyle siana. No może, że będziecie mieszkać w jakiejś grupie oczywiście, nie? No i wjeżdżamy znowu do Kleinmachnow. Muszę wam powiedzieć, że się trochę zmęczyłem. Miałem dopiero dziewięciu klientów, ale no jest to dosyć dużo, bo się robi akurat wtedy przerwę, ale ja muszę to wszystko tutaj dokończyć i wtedy mogę robić przerwę. Ja myślę, że zaraz pójdę do sklepu i wam wtedy pokażę sklep. No dobra, w sumie wszystko wygląda tak jak w Polsce, ale tak i tak wam pokażę. Zrobię sobie małe zakupy, więc zobaczymy, co będzie. Jeżeli chodzi o zarobki i napiwki jako kurier w Berlinie, to co ja akurat tutaj robię, się za bardzo nie opłaca. Najlepiej jak jesteś dostawcą pizzy, ale ja tutaj już pracuję od paru lat, a tak dokładnie to już trzy i pół. Dostaję moją wypłatę zawsze na czas, nie miałem nigdy z tym problemu. Coś tutaj Pozmieniać, jeżeli chodzi o urlop. Kiedyś trochę więcej, teraz to już w ogóle na luzie wszystko. Jeżeli chcę mieć urlop tego i tego dnia, to od razu mi już załatwiałem to. Jeżeli chcę sobie zmienić godzinę, bo akurat mam tam jakąś imprezę, urodziny lub chcę się z kimś spotkać lub szybciej wyjeżdżać do Polski, to zawsze mi idealnie tam wszystko ogarniają. No ale jeżeli chodzi o napiwek, to naprawdę jest wielu lepszych firm, gdzie się więcej zarabia, ale mi tam jedno. Wiecie, ja też nie planuję na stałe pracować w tej firmie, chcę kiedyś w całkowicie innej branży pracować, chcę być dziennikarzem, ale na razie jeszcze nie skończyłem wszystkiego, nadal jeszcze chodzę do tej szkoły, wiecie, bo ja pierw uczyłem się jednego zawodu, teraz się uczę kolejnego zawodu, ale razem z maturą. Jeszcze parę miesięcy i będę miał już to z głowy i wtedy mogę od razu coś innego szukać, ale może być, że jeszcze rok dołożę, bo nie wiem, czy będę studiował w Niemczech, a z tym, co chcę robić, da się tylko w Niemczech studiować. Kolejna przerwa na wiecie już co, za dużo kompotu wypiłem. Lasy w Berlinie są bardziej wygodniejsze. Tutaj mnie zaatakowały siedem osiem komarów. Atakowali mnie na pożarcie, aż mi w spodnie normalnie wlazły. Nie polecam. Jakie bloki! A, wiem chyba dlaczego, bo zbliżamy się już do Teltow, dlatego. Teltow jest takim trochę mniejszym miastem. Nie jest to ogromne miasto, ale ma tam parę mieszkańców. Idę teraz do Marktkauf, tak się ten sklep nazywa. Zobaczymy, jak on tutaj wygląda. Ostatnio byłem chyba rok temu w Rangsdorfie, zobaczę, jak tutaj to wygląda. Sklep jest naprawdę jeden do jeden zbudowany jak Real, tylko że należy do Edeki. Jest tutaj naprawdę dosyć tanio. W szoku jestem, bo zazwyczaj takie sklepy są droższe. No i bułki chyba za pięćdziesiąt centów dwa, oczywiście trochę starsze. I salami za euro dwadzieścia. Więcej nie będę kupywał, bo no ile mam jeść? O, a nie, to dziecięce. W sumie zobaczę, może mają coś ciekawego. Takie zakupy mi się podobają. Ym, była tutaj taka naklejka, o właśnie ta, że minus pięćdziesiąt procent rabatu. I zawsze jak ten pięćdziesiąt procent rabatu masz, musisz wpierw zeskanować to i wtedy produkt. A ja pierw ten produkt zeskanowałem i wtedy tą naklejkę i potem drugi produkt, który był droższy. No i dostałem <laughs> zniżkę. Pomyliłem się, ale dopiero teraz to zauważyłem. Dobra, mniejsza z tym. Mam... Um, zapłaciłem mniej niż za produkt, który był najdroższy. Jadę teraz do następnego klienta. Klientkę, którą przed chwilą miałem, miała festę dziabnięte, <laughs> cuchnęły nie z tej ziemi. Ale spoko.
Ja nic nie mam przeciwko temu, jest sobota, można się napić. Przecież po to żyjemy, nie? Mam, nie możemy kurwa sztywno siedzieć i nie mieć frajdy w tym życiu, nie? No, za osiem minut będę u ostatniego klienta i później nagram wam może, jak sobie kanapkę robię. <laughs> Tylko bez masła, bo nie mam masła. No może, że w robocie mają w lodówce masło. O, taką kanapkę sobie zrobiłem. Ym, po pół tego opakowania. Pyszne, bardzo dobre. Tyle łącznie zarobiłem, przeliczyłem to wszystko, jest to łącznie dwadzieścia sześć euro i miałem jedenaście klientów, więc y, spoko. Ilu mi dało napiwek? Myślę, że siedem. Jest to dosyć dobrze.